To cześć, jestem Magda, ogólnie jestem z Jeleniej, mieszkam w Zielonej, a jadę na Woodstock, żeby wcześniej znaleźć miejsce, dwa. Drugie to właśnie, żeby poznać paru fajnych kilku ludzi, no i żeby dłużej tam posiedzieć, to oczywiste, co nie? To jest najpiękniejsze w tym Woodstocku. No i żeby wypić trochę więcej piwa, bo to trzy dni to trochę za mało. No i co, i koncerty też trzeba by zobaczyć, nie? No i tak to chyba w sumie wszystko. Jeszcze koleżanka, pierwszy raz ją zabieram ze sobą. No myślę, że się jej spodoba. Ja już jadę trzeci raz, miałam małą przerwę. No ale to zostaje w sercu, co nie? To już, no już na przez, przez długie lata będzie Woodstock, także dobrej zabawy wszystkim też również życzę, nie? Dzięki.